No więc kolejny dzień, kolejne wyzwanie. Cześć! Jak poznajecie, wjeżdżam już do dziurki i lecę na American Airlines. Zapakuję 6 sztuk czegoś. Piszę, że to jakieś zawory. I lecę z tym, zgadnijcie gdzie. No, kto zgadnie, gdzie z tym lecę? Tak, <laughs> lecę z tym do Sabetha, Kansas. Tam, gdzie chyba byliśmy już 3 razy. Także zobaczymy, jak to będzie na załadunku, ile to potrwa. No, dzisiaj przejeżdżam teraz koło Lufthansy i Lufthansa pusta. Tylko brać ładunki, kurde. Ile? Raz, dwa, pięć, sześć samochodów tylko stoi. A nie było zabite na maksa. No a ja dzisiaj widzicie, czyli moja teoria się sprawdza, że kurde, dlatego dostałem te Denver, bo była kolejka, nie? A ja cóż, lecę teraz właśnie troszeczkę dalej, prosto. Lecę do fajnego miejsca, tam pracują Polacy i nie wstydzą się mówić po polsku, jak w niektórych miejscach. Ciekawe, czy tu pełno ludzi. Tu nie, jak już tam nie ma, no trochę jest. Jest różnica w każdym bądź razie. Jest różnica. Byłem ostatnio, to było tego mniej. Praktycznie nie było. Co on jedzie, nie jedzie, on sam kurwa nie wie, co on chce robić. No, ja wjeżdżam tutaj. Oj, dzisiaj będzie kiszka, bo dzisiaj nie bardzo tutaj mogę wjechać, bo dobra, jadę. Jadę, od razu stanę na rampę. Ups. Ktoś tu coś narozwalał. Oby mi się to tylko nie wplątało w ten. Jadę, stanę przy rampie tutaj. Idę się pierw, nie będę podjeżdżał na rampę teraz. Stanę tylko tutaj przy ulicy. Idę do ofisu. Idę do ofisu z papierkiem. Szczekuję się. Aha, dokumenty wziąć. Szczekuję się i do zobaczenia później. Trzeba to obejść trochę pieszo. No ale cóż. To nie jest nic złego, nie? Dla zdrowotności, jak znalazł, także lecę, widzimy się za chwilę.
No więc super, fajnie. 10 minut z czekowaniem. Lubię takie ładunki, lubię takie ładowanie. Wiecie, najważniejsze jest to, że tam już któryś raz z kolei jadę w te same miejsce za naprawdę porządne pieniądze i nie muszę się spinać. Drogę już znam, wiem, gdzie mogę iść spać, wiem, gdzie się rozładować. Słuchajcie, no nie ma co się dziwić, że ja tam jeżdżę. Nie dziwcie się, że ja tam jeżdżę. Po prostu jest... Dla mnie są zajebiste takie stałe ładunki, nie? Także oby więcej takich stałych ładunków, bo no coś się dzieje, nie? Jest to fajne. Mówię, no 1000 funtów teraz mam trochę, także trochę jest dużo wagi. 1000 funtów, nie wiem ile to jest kilo. Funt pół kilograma, 500 kilo. 500 kilo, także dla mnie zajebista sprawa. Ja mógłbym tylko takie ładunki jeździć, wiecie, codziennie, nie? W takiej cenie jeszcze, kurde. Szkoda, że nie mam 10 samochodów, bo bym kurwa mógł ładować tym non-stop, nie? No i co? Problem jest, plan jest taki. Jadę, jest godzina 11. Jadę teraz do domu, posiedzę trochę w domu, gdzieś tak do godziny drugiej. Wyjadę o drugiej, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta. Na 10 powinienem być na miejscu. Niech będzie 11. Śpię, rozładowuję się o 7 rano. Zajebiście. Zajebiście. I to mi się właśnie w tej pracy podoba, że i to ja decyduję o tym, gdzie jadę, z czym jadę, jak jadę i za ile jadę. Także widzimy się, jak będę wyjeżdżał. A w tej chwili muszę złożyć jeszcze film dla was, które mam, bo już mam dwa zaległe. Kurde, jeszcze tak nigdy nie miałem, żebym ja miał wam filmy zaległe. Wiecie, robię wszystko na bieżąco, staram się robić na bieżąco. A tu teraz takie zaległości, takie zaległości, nie poznaję siebie, nie poznaję. Za dużo nagrywam po prostu, za dużo nagrywam. A wy się nie odwdzięczacie mi tym, nie subskrybujecie mojego kanału. Mówię oczywiście do tych, co nie subskrybują mój kanał, bo większość oglądających i to są osoby, które nie subskrybują mój kanał. A zróbcie coś, zasubskrybujcie. Przecież to was nic nie kosztuje, prawda? Mi się zawsze przyda, będę kręcił jeszcze więcej, będę kręcił jeszcze ciekawiej. Zapraszam, subskrybuj. No i oczywiście daj łapkę w górę lub w dół, co ci szkodzi, nie bądź wiśnia.
Oj, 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 oj. A ja co? No co, jadę do domu pomieszkać. Robi się ciepło, 83, kurwa, wczoraj było 108, wiecie, jak wracałem. 108, wszystko piszczało. No i nie wiem, spróbuję może jeszcze te rezystory dzisiaj wymienić. Zobaczę. Nara, do zobaczenia za jakiś czas. Hej, pozdrawiam, trzymajcie się ciepło. Puk, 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 to ja jestem. No więc minęło już trochę czasu. Wyjechałem do tego Sabeta. Jadę do tego Kansas. Robi się już wieczór, jest 6 wieczorem. Do tego zaczął padać deszcz. Także robi się już szaro. A jest jeszcze lato. Kurde, czekajcie, zaraz będzie połowę lata. Co wam powiem, to wam powiem, ale trzeba jechać. Strasznie mi dzisiaj łeb w głowie coś tam się kolebie. Jakiś ten tydzień mam taki niemiły do jazdy dla mnie. Coś jest nie tak, coś się nie mogę skupić. Nie wiem, dlaczego tak jest. Poza tym coś mi się stało z moim magicznym stojaczkiem. Wiecie, zaczął mi szejkować jak porąbany. Nie mogę go ustawić, tak by co ładnie nagrywał. Nie chcę łapać, widzicie, autofokusa, jak deszcz spadnie. No nie, coś tu jest, coś tu się dzieje nie tak. No, ustawiłem chyba teraz, kliknąłem, powinno być dobrze. Dopiero teraz, jak trochę spadł deszcz, jakoś odżyłem. Chyba się po prostu już starzeję. Wszystko mi przeszkadza, wszystko coś, a co tu dużo mówić, nie? Lata, lata, lata nie te. Widzicie, 6 wieczór, a już się po prostu troszeczkę zachmurzyło. Fajnie, fajnie, bo grzeje. Grzało cały dzień wczoraj. W nocy natomiast nad Illinois, generalnie Iowa, Illinois, Indiana, tutaj ode mnie, gdzie ja mieszkam, bardziej na south, były tornada, były wielkie burze, pozamykane autostrady, poprzewracane ciężarówki.
Porozwalane domy i jeszcze trakcje elektryczne. Po prostu fajne, fajnie, kurwa, co ja mówię, nie fajnie, tylko niektórzy ludzie mieli pecha i nieszczęście, bo przeszło przez ich posesję, przeszło tornado i w okolicy. U mnie na szczęście nic się nie stało, tylko powiało trochę wiatr, powiał trochę wiatr, u brata też nic się nie stało, tylko trochę popadało i powiało. U córki też nic się nie stało. Ona mieszka najbliżej tego właśnie miejsca, gdzie było te centrum całe tego zamieszania. Także jest dobrze, znaczy dobrze w tym sensie, że u mnie, a i u siostry też nic się nie stało. Także, bo my mieszkamy tak, córka tutaj, brat tutaj, ja tutaj, siostra tutaj, a jezioro i downtown jest tutaj. <laughs> Także, a to szło tutaj. <laughs> Także wam tak to wytłumaczę. No i zostały tylko pozostałości. Oczywiście fajne jest to, bo podlało wszystko, trawa fajnie, wiecie, dostała wody, poszła do góry. Oczywiście będę musiał kosić jeszcze raz w tym tygodniu, ale to nic, zrobię to. No i tyle. No, świat trochę odżył, rośliny odżyły, myśmy odżyli, bo jest inaczej. Ja to samo, patrzcie na tą pogodę, zrobiło się naprawdę trochę, pada deszcz, już przestało, ale wcześniej padał troszeczkę deszcz, spadł minimalnie, ale ja już żyję, ja się po prostu lepiej poczułem, wiecie, a to Monster nic, kawę, o, kawę jeszcze mam, ale już mało mam kawy, kawa nic, no nie, mówię, nie mogłem się skupić w ogóle. Całe szczęście, że dzisiaj ten ładunek udało mi się złapać z rana, bo bym piznął tym komputerem po prostu, no miałem takie nastawienie do życia, nie? Musiałem trochę popracować z rana w domu, bo to w domu, w ofisie, bo to i musiałem na maile odpisać, tam kartę paliwową mi tam proponują, no ale wiecie, jedna firma mi proponuje, druga firma mi proponuje, ale karta paliwowa u mnie nie robi, bo karta paliwowa, co z tego, że oni dają jeszcze ekstra dyskont, co z tego, że oni tam jeszcze mi coś tam dają, ale karta paliwowa w Ameryce jest tylko na diesla, a nie na benzynę, nie? No i oczywiście, wiecie, żeby mieć te limity, to trzeba tego diesla żreć, nie? A jeśli ja bym na przykład zatankował nawet, tak jak jadę dzisiaj, no to ile? 70-80 dolarów dziennie, to nie to co troki, co tankują po 200 galonów, po 700 dolarów dziennie, nie? Jak nie lepiej.
Także to musiałem, co tam jeszcze? A, no musiałem tą swoją chińską kamerkę, co nagrywam i z przodu, i z tyłu, też reklamować, nagrać film. Musiałem, zażyczyli sobie, żebym nagrał film, jak się ona zachowuje po tym, po włączeniu, po zapaleniu samochodu. Wiecie, taka bzdura, no ale co, wysłałem im, nie, no co, nagrałem, wysłałem i tyle. I no czekam, może mi wymienią. Słuchajcie, no kupię drugą, prawda, jak trzeba będzie, ale wiecie, jak to jest. Zepsuło się, mam gwarancję, spróbowałem napisać. Napisałem, jeśli dostanę, to będę miał, jeśli nie dostanę, no to tam 120-130 dolarów trzeba będzie zapłacić i kupić drugą, bo wydaje mi się, że to nagrywanie, co było na warehouse'ach, fajnie ona nagrywała, jestem z tego zadowolony, a z drugiej strony, no wiecie, teraz jak jadę, no nic mi nie rejestruje jazdy, nie? I na tym się trochę martwię, no. Lepiej, żeby ona nie była potrzebna, no ale tak to jest, nie? No i tak to, no taki mówię, taki dzień, grom wie jaki. Oczywiście trochę wstawiłem ten film o tej transmisji, nie wiem, czy wam się, o tym katalizatorze, nie wiem, czy się wam podoba, czy nie, ocencie to, ale też dostałem parę pytań, parę komentarzy i nie tylko przez YouTube, ale dostałem też prywatne wiadomości. I tak mówię, no zajęło mi trochę, bo oczywiście wszyscy mi coś doradzacie i macie rację. Wszyscy wiecie lub macie pojęcie, lub ta sprawa was dotyczyła, w sensie katalizator. I no ja muszę coś z tym zrobić, nie? No na tą chwilę mówię, tak jak na tą chwilę nie będę nic mówił, bo zobaczycie podsumowanie za parę dni. W każdym bądź razie samochód jeździ. Wymaga trochę pracy, ale on ma przejechane 400 tysięcy mil i to już nic nie było robione, nie? Nic. Nie no, robiłem w nim ładowanie, alternator mi w nim siadł z takich rzeczy. Robiłem alignment, to półośkę musiałem wymienić, chociaż nie jestem do końca przekonany, czy ta półośka była zepsuta.
I co jeszcze robiłem? No i z tyłu ten hamulec ręczny, co mi poszedł, to musiałem kupić całą oś na złomie za $200. To przełożyłem sobie sam i zrobiłem i hamulec ręczny działa. No i na 400 tysięcy, wiecie, no liftery, które wymieniłem też sam. No i świece wymieniłem już dwa razy. Także to jest po prostu to tyle, co ja w tym samochodzie zrobiłem na 400 tysięcy mil. Uważam, że to naprawdę jest mało, nie? No amortyzatory też były robione. No teraz to po prostu wezmę, jeszcze raz muszę przód wymienić już, bo widzę, że jeden amortyzator mi cieknie i przez to nie dopilnowałem tego, gryzie mi oponę, ząbkuje z przodu. Ale opony i tak są na wykończeniu, także pójdą do wymiany jeszcze w tym tygodniu. Ale pierw obrobię, zrobię amortyzator, posprawdzam końcówki i jeśli trzeba będzie, to na tych oponach pojadę jeszcze, zrobię alignment, a na pewno będę musiał jechać zrobić alignment. No i jak zrobią mi alignment, to od razu pojadę, wymienię opony, nie? I samochód powinien być gotowy. No i jeszcze rezystory te wymienię. I co jeszcze? No kurde, wiecie, no 400 tysięcy, no. Mój samochód to jest dokładnie grudzień 2021. 2022 ja go kupiłem. 23 i 24. Zobaczcie, ile on narobił mil. I naprawdę, co wam będę mówił, komfortu w tej jazdy tutaj w tym samochodzie nie ma w porównaniu do Forda czy do Mercedesa, ale jeśli chodzi o niezawodność, to mogę być z tego zadowolony. No i teraz o, skąd wjechał ktoś na, wiecie, ze zjazdu i no i teraz będzie się ścigać ze mną, bo ja jadę 73. No to jedź, wjedź przede mną, zjadę przecież, ja chcę cię puścić, no ja nie jestem taki, nie? Nie wkurwiaj mnie, bo nie będę się z tobą ścigał, nie chcę, po prostu nie chcę. No i te już chmury minęliśmy, znowu się zrobiło fajnie słonecznie. Znaczy fajnie jasno, nie słonecznie. A wczoraj był taki dzień, wieczór, że jak wracałem, to miałem całe pomarańczowe niebo. Całe, za plecami oczywiście, całe pomarańczowe niebo na zachodzie było. Kolega jest akurat wracał z Kalifornii, to mówił, że przez 2,5 godziny wszystko miał pomarańczowe.
A ja piję kawkę. Mam 66 mil do Des Moines. No i z Des Moines jeszcze 200 chyba mil. I będę na miejscu. Mogę mieć mniej o 18, ale za długo wtedy bym jechał, wiecie, takimi bocznymi ulicami. Także jadę tędy. Jadę autostradą. Tam, gdzie jadę, już byliśmy chyba 2 razy czy 3 razy. Znaczy ja byłem więcej, no bo nie wszystkie trasy nagrywam, prawda? No tak, ostatnio, przedostatnio jak tam byłem, to załadowałem się z Lincoln się załadowałem do West Chicago. Nie, nie do West Chicago, to były te 3000 funtów do Des Plaines. O, już pamiętam. To były te 3000, jedna paleta, 3000 funtów do Des Plaines. Zobaczymy, co dzisiaj będzie, co się jutro pokaże z rana. Już jest 6:23, to wątpię, żeby coś po południu, żeby to coś było. A kawka jest dobra. Wziąłem na nowym CPN-ie, taki nowo otwarty, akurat na 88, jak się jedzie, jeszcze w Illinois. Znaczy firma ten CPN, która otworzyła, to wiecie, firma istnieje, tego pełno jest, tylko nowy truck stop otwarty. Także dostałem, zapłaciłem i dostałem. Dobra, kawka jest dobra. Ale już co, mało. Nie pozostało nic innego, jak jechać na Walmart do Sabeta i spać i ciągnąć jutro dalej.
Od zawsze miałem patent na Szybkie zaloty. Wszystko szło naturalnie, nie myślałem o tym. Dziś jednak coś się stało, gdy ujrzałem ciebie. Zamurowało mnie i zaliczyłem glebę.
Samotny czarny żagiel. No więc jestem. Pospałem pod Walmartem troszeczkę. Mamy 6:30 rano. Zresztą środa. A ja już co? Dojeżdżam do Sabeta. Jak widzicie, na bocznych drogach jeszcze pusto. Tylko pole, pole, pole i ja. Noc minęła spokojnie. Żadnych ekscesów. <clears throat> Nic się nie wydarzyło. Nic nie stukało, nic nie przyszło w nocy, żadnych niespodzianek. Na wsi wyspałem się jak, kurde, Lord Cox. A teraz trzeba popracować. Także jadę, zrzucę się z tym. I jestem w trakcie załatwiania ładunku, ale nie wiem, czy mi się to uda, wiecie, bo już czekam pół godziny na odpowiedź. Dzwoniłem, gość zapewniał, że da mi ten ładunek, tylko muszę stąd przejechać 45 mil i być na godzinę 8 rano. Będę, no. Zobaczymy, jak się to potoczy. Najgorsze jest to, że jak się rozładuję, nie dostanę odpowiedzi, to będę musiał lecieć, nie? I kurde, będę się oddalał od domu, no ale cóż, jest ryzyko, jest zabawa. 47 mil to nie jest tak daleko, ale Ale to 2 godziny, no prawie 2 godziny, bo muszę się cofnąć, nie jadę w kierunku do domu, tylko w odwrotną stronę, oddalam się do domu i jeśli nie dostanę tego ładunku, to będę miał 47 mil tam, 47 mil z powrotem ekstra dołożyć do tego. No ale cóż, zaryzykujemy. Z tym ładunkiem walczę od wczoraj, no i kazał mi, znaczy kazał, mówił mi, żebym się zgłosił dzisiaj z rana do niego, no i się zgłosiłem dzisiaj z rana. I nie dał mi jednoznacznej odpowiedzi, że ten ładunek daje akurat mi, nie? No ale zobaczymy, co tu będzie. Także jak widzicie, zabudowania już są przede mną. Już jestem prawie na miejscu. O kurde, ale mnie wyniosło, ja się kręcę. Przechył jak na morzu. Także ostatnio przyjeżdżaliśmy z prawej strony, mojej prawej, a teraz przyjeżdżamy prosto. I to jest tutaj, patrzę, o, ten sam pick-up stoi. Kurde, w tym samym miejscu, słuchajcie. Co tutaj, kurde, jest ten? On jest tutaj na zawsze, czy co? Kurde. O, dobra, obkrążymy jeszcze te miejsce. O, potwierane wszystko. Stanę tu pod drzwi. O tak, jak ostatnio. Dobra. I idę do środka. Idę do środka się rozładować.